Witamy w naszym odcinku HWDHD i teraz możemy zobaczyć Romana w swoim naturalnym otoczeniu, w naturalnych warunkach. Macam się, czy mam wszystko, ach, ach, ach. Idzie uśmiechnięty, czyli było coś takiego jak do kubeczki posuńcie się. Nominałów nie wiem ile, ale ten kikutek wygląda, jakby był ninją. Haja!
Dzień dobry, HWDWHD, HWDH 6. W dniu dzisiejszym przedstawiciel prawicy czaban
Je.
i przedstawiciel lewicy Roman.
Aha.
<laughs> Dzisiaj będziemy pytać ludzi o to, czy udzielają się społecznie. Oraz czaban przygotował pytanie bonus, ale to będzie bonus.
To będzie taki high cypher i w ogóle, że nie będzie wiadomo, o co chodzi.
High profile.
Tak, o pierogi jak już.
Dobra, zaczynamy. Łukasz, mamy do ciebie takie pytanie. Czy udzielasz się społecznie?
Tak.
Dzień dobry, program HWDHD. O, dlaczego panie uciekają? Nie jest panią wstyd?
Czy strusia mają uczucia?
Strusia mają uczucia. Wszystko ma uczucia. Sweter też ma uczucia.
A dlaczego sweter?
No nie wiem, też ma, tak słyszałam.
A jak mole jedzą, to też płacze?
Też płacze.
Aha, dziękuję.
No wiem, dlatego czaban, wiesz, musisz u siebie częściej sprzątać, nie? Bo to różnie bywa.
Jakie pani miała postanowienie noworoczne?
Żadne, takie jak były, nic.
Nie mam żadnych postanowień, bo nie palę, nie piję, więc nie mam postanowień. <laughs>
I to się chwali, dzięki.
Postanowienie noworoczne?
No.
Żadne.
Czemu?
No a jakie postanowienie miałem mieć?
No nie wiem, nie palić, więcej sportu.
No, więcej sportu może tak, ale palić nie palę.
Ty. Dzień dobry, telewizja Rawicz. Postanowienie noworoczne jakie miałaś?
Brak, dziękuję.
Brak.
Nie było.
Uuu, dlaczego?
Bo nigdy i tak tego nie idzie dotrzymać, więc nie ma żadnych postanowień.
Aha, dziękujemy, do widzenia, przynajmniej szczera. <laughs> Czy strusie mają uczucia?
Oczywiście, że tak.
Słyszeli? Mają.
Nie, nie było.
Nie było, a państwo?
Nie było też.
Łeee!
Miasto braków.
Same braki!
Ty masz braki. Przedstawiamy nowy kącik ogłoszenie odcinka. Dzisiejszym ogłoszeniem odcinka zostaje ogłoszenie Sprzedam działkę. Działka murowana z altaną, która posiada taras. Jest prąd, ubikacja, duże drzewa, maliny, jeżyny i krzewy owocowe oraz orzech. Telefon 666 588 638.
Nie było postanowienia noworocznego.
Czemu?
Tak o, żeby złamać zasady.
Czego się chłopaki zabiją?
Sorry. To przeze mnie? Dobra.
Czemu nie było?
Czemu nie było? Żeby złamać zasady. Nie Postanowień.
Jakie?
Że nie robię postanowień.
Bunt młodzieńczy.
No jak zawsze.
Mamy do pani pytanie. Czy strusie mają uczucia?
Pewnie, że mają.
I są smutne, tak?
Nie. Wesołe.
Wesołe są strusie. Dlaczego?
Nie. Dlaczego? No bo są dużymi ptakami, bo są niezależne, bo są szybkie, no chociażby <laughs> dlatego.
A jakby pani nie mogła latać, też by się pani cieszyła, tak?
Pewnie, że tak. Ale chodzę.
A pani chodzi, dobra, dziękujemy bardzo. I pytanie główne, miała pani jakieś postanowienie noworoczne?
Pewnie.
A jakie?
Żeby ciągle chodzić na spacer i mieć zawsze 18 lat.
I na razie się pani trzyma tego postanowienia.
Jak najbardziej. I życzę panom, żebyście byli tak sprawni, z poczuciem humoru i żebyście się wspaniale bawili.
Dzień dobry, dzień dobry, mamy pytanie. Czy jakieś noworoczne postanowienie było?
Was kocham.
Oj, poszła. Ale ten, odnośnie tego, to chyba ta pani, która nas zawsze broni na Rawickie Net. O, w komentarzach. <laughs> Czy jakieś noworoczne postanowienie było?
Nie.
Uuu, to takie mamy bonusowe pytanie. Czy strusie mają uczucia?
Nie odpowiem na pytanie na pewno.
A jak pani myśli?
Mają, jak każdy człowiek i każde zwierzę.
No było kończyć palenie, no ale nie wychodzi, nie?
Aha, czyli już ległeś?
No ległem, no. Drugiego ległem.
To witaj w klubie, a tak jeszcze ewentualnie chciałem zapytać, takie mamy bonusowe pytanie, czy strusie mają uczucia?
No mają, muszą mieć.
Tak? A po czym tak sądzisz?
No bo żyją, jak wszyscy my.
No raczej nie, wszystko mam.
Więcej seksu.
Pytanie, czy strusie mają uczucia?
Mają jaja wielkie.
Mają pewnie.
Tak, przestaję palić.
Zajebiście. A to jeszcze mamy takie kolejne pytanie, Stachu Smacznego. I to jest bonusowe pytanie dane przez jednego z naszych tutaj pokładowiczów. Czy strusie mają uczucia?
Myślę, że tak.
A na jakiej podstawie sądzisz?
Nie wiem, kurczę, no ale myślę, że tak.
Postanowienie noworoczne jakieś było?
Postanowienie nie za bardzo.
A tutaj?
Też nie.
I pytanie bonus, tak przeze mnie wymyślone, tak dziwnie. Czy strusia mają uczucia?
No
Każde zwierzę ma uczucie.
A na jakiej podstawie pani to sądzi?
Jeżeli struś przysłowiowo chowa głowę w piasek, to się czegoś boi. Strach to uczucie.
No to dobre pytanie i naklejeczka gratis.
<laughs> Cześć. No jak to? Dzień dobry, telewizja Rawicz.
Ja szukam habasu na obiad.
<laughs> Habasu? A jakieś postanowienie noworoczne jest?
Nie mam.
Nie ma. Uuu.
Beat Czaban Box i odcinek trzeci. Więc dzisiaj w tym odcinku zajmiemy się uzupełnianiem perkusji i basów takimi różnymi dodatkami, czyli jak są klapy, horse clap, klik i klik z tyłu zębami. To od początku konik, każdy wie, jak robi tak. To właściwie chyba wszyscy umieją, ale jak w razie wypadku robimy to tak, jak jest język i górne podniebienie. Tu to jest górne podniebienie, to jest język. Jest taki spadek i środkową częścią języka właśnie tak robimy konika, zasysając język i puszczając go energicznie, czyli takie wychodzi na przykład. Potem są dwa rodzaje klików. Klik najłatwiejszy, najprostszy jest zrobieniem języka czubkiem języka, tak samo podobnie jak przy horsie. Czubkiem języka odrywamy szybko język od górnej części podniebienia i wychodzi to na tyle, ale łatwiejszym i bardziej efektowniejszym sposobem jest klik między zębami tylnymi. Tam jest takie dziąsło, nie wiem jak chyba, że to jest dziąsło. I robi się to tak, że zahacza się jedno o drugie dziąsło i zasysa się powietrze i energicznie puszczając wychodzi. To jest taki kaczor Donald prawie że. I do beatboxu wychodzi to. Dziękuję.